Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa nordyckie blistry X X L z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć. Produkty są, e, ze sklepu fantop kropka p l, jak zapewne znacie Wojtka. No i co mamy w takim produkcie? Trzy saszetki, dwie karty limitowane małe, dwie karty limitowane duże. Otwieramy. Pojedynek oczywiście sobie również zrobimy. Jestem ciekaw, czy wpadnie jakaś nowa limitka brakująca mi w kolekcji. Zarówno duża, jak i mała. No i kogo mamy? Ha, patrzcie, co tutaj się dzieje. Mamy trzy X X L-ki, wow. I chyba jedna będzie nowa, bo nie kojarzę, żebym miał Wirtza. Florian Wirtz z Bayeru Leverkusen. I też nie wiem, czy Chiesa jest z Juventusu, bo Kima trafiłem. Także mamy Bayern, Juventus i Bayer Leverkusen. Natomiast z małych Gavi Barcelona i Antonio Silva Benfica. Czyli pięć różnych klubów. Trzy saszetki. Będziemy to łączyć, jeżeli gdzieś tutaj będą różne te kluby. Ha, czyli identycznie, tylko nie ma Wirtza. Te same X X L-ki. Kim, Chiesa, bez Wirtza, czyli ta jedna dodatkowo. A tutaj Kevin De Bruyne z Manchesteru City i Vermeeren Atletico. No i jaki teraz tutaj pojedynek rozegrać? Chyba trzeba będzie kluby złączyć, czyli będzie Bayern jako jeden, Juventus jako drugi, Leverkusen jako trzeci, Benfica czwarta, Manchester City piąty, Barcelona szósty klub i Atletico siódmy. Siedem klubów, sześć saszetek. Zobaczymy, co ciekawego wpadnie i który klub zwycięży w tym pojedynku. River, González Pires, Manchester City, Phil Foden, Arsenal, Dominator Saka, z Milanu Kapitan Calabria, Ulsan K O i Arsenal Kiwior.
Kolejna saszetka, Marsylia, Jonathan Clauss, Leverkusen, Kossounou, punkcik. No i jest karta Invincible. I tutaj jest Inter, Liverpool, Manchester City i Bayern, czyli tylko Manchester City, więc drugi punkcik. Następnie mamy Arsenal, Martinelli, Golden Legacy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego i Fans Favorite Kim z Ulsan. Co mamy tutaj? Atletico, Cesar Azpilicueta, P S V Rising Star Babadi, Manchester City Ederson, Atletico Fans Favorite Griezmann, P S V Obispo, Liverpool Szoboszlai, Marsylia Kone, Leverkusen Andrich, Manchester City Akanji, czwarty punkt, Samuel Xavier Fluminense, Marsylia Magician Harit i Bayer Leverkusen kapitan Hradecki. No popatrzcie, Leverkusen tutaj walczy z Manchesterem City i jest nordycka karta. No właśnie, bo to były Nordyki. Ta najrzadsza, Nordic All Stars. Mamy Barcelonę, mamy Manchester City i mamy Leverkusen, czyli trzy kluby będą mieć po punkcie. Nie zapomnijmy, ale dajemy tutaj do Barcelony. Fluo Marquinhos z Ferencvaroszu, Liverpool Dominator Salah, logo River, Arsenal Kai Havertz i jeszcze raz River Fernandez. Została ostatnia saszetka. Arsenal, eh, Arsenal, Inter, Arnautowicz, Barcelona, Cubarsi. No i popatrzcie, co wpada. Jeszcze jedna karta Golden Baller. Mamy Szoboszlaja z Liverpoolu. Następnie Ulsan, Um, Inter, Titan Bastoni i jeszcze raz logo Interu, czyli praktycznie taka saszetka z Interu. A więc licząc tutaj punkt dodatkowy dla Manchesteru City, czyli w sumie pięć, zwycięzca tego pojedynku. Na drugim miejscu Leverkusen, bo mamy trzy, plus tutaj Hradecki, to są cztery punkty. Następnie Barcelona, bo mamy raz, dwa i Atletico na trzecim miejscu ex aequo. I tyle. Bayernu nie było, Juventusu nie było i Benfiki też nie było. Tylko cztery kluby miały swoje karty.
Ok, moi kochani, tak to wygląda. Dajcie znać, co myślicie odnośnie trafów. Tylko chyba ten Wirtz będzie nowy do kolekcji, jeżeli chodzi o X X L-ki. No a z Nordyków tylko jedna karta wpadła. Ok, żegnam się z Wami. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczyska. Cześć Wam!